Podobni do Niego. Nauczanie domowe. 3 stycznia. Pierwszy list świętego Jana, rozdział 2, wersety od 29 do 3 rozdziału 6 wersetu. Jeżeli wiecie, że Bóg jest sprawiedliwy, to uznajcie również, że każdy, kto postępuje sprawiedliwie, pochodzi od Niego. Popatrzcie, jaką miłością obdarzył nas Ojciec. Zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i rzeczywiście nimi jesteśmy. Świat zaś dlatego nas nie zna, że nie poznał Jego. Umiłowani, obecnie jesteśmy dziećmi Bożymi, ale jeszcze się nie ujawniło, czym będziemy. Wiemy, że gdy się objawi, będziemy do Niego podobni, bo ujrzymy Go takim, jakim jest. Każdy zaś, kto pokłada w Nim nadzieję, uświęca się, podobnie jak On jest święty. Każdy, kto grzeszy, dopuszcza się bezprawia, ponieważ grzech jest bezprawiem. Wiecie, że On się objawił po to, aby zgładzić grzechy. W Nim zaś nie ma grzechu. Każdy, kto trwa w Nim, nie grzeszy. Żaden zaś z tych, którzy grzeszą, nie widział Go ani Go nie poznał. Święty Jan w tym fragmencie widzi nas na trzech etapach. Obcy, dzieci i przemienieni. Obcy byliśmy przed przyjściem Jezusa, przed wcieleniem, przed objawieniem się Syna Bożego na świecie. Ale w momencie, kiedy przyszedł Chrystus, stajemy się dziećmi Boga. Do powtórnego przyjścia Chrystusa, a to przyjście znowu nas zmieni. Do końca nie wiemy w kogo i nie do końca wiemy, jak będzie ta przemiana wyglądać, ale będziemy jeszcze bardziej przemienieni. Ta trójfazowa przemiana, czy ten rozwój w trzech odsłonach przez Jana jest widziany jako coraz większe podobieństwo do Boga. Jako obcy byliśmy mało podobni do Boga. Z tego powodu tylko, że zostaliśmy stworzeni na Jego obraz. To jest to podobieństwo. Ale w momencie, kiedy stajemy się dziećmi, to podobieństwo jest dużo większe. To podobieństwo jest dużo bardziej naznaczone rysami Chrystusa. A w końcu, kiedy będziemy ostatecznie wzięci do nieba i przemienieni, to będzie podobieństwo, które trudno sobie nawet wyobrazić. Jan mówi, nawet nie jesteśmy w stanie ogarnąć tego umysłem, jaka to będzie przemiana i w jaki sposób będziemy jeszcze bardziej podobni do Pana Boga. Nie zmienia się jedno. Nie zmienia się nasz rozwój. Nasz rozwój w kierunku podobieństwa do Pana Boga. To bardzo ważny sygnał. Jeżeli ty myślisz o swoim rozwoju, to myśl właśnie w takich kategoriach.
Pytasz, czy się rozwijasz duchowo? Odpowiedź jest, czy jesteś bardziej podobny do Boga. Dlatego tak właśnie zaczyna święty Jan. Bóg jest sprawiedliwy, zatem gdy widzisz człowieka sprawiedliwego, uznaj, że ta sprawiedliwość pochodzi od Boga. Tę cechę ma ten człowiek dlatego, że staje się coraz bardziej podobny do Boga sprawiedliwego. I druga prawda, zmienia nas, upodabnia do Pana Boga poznawanie Go. Świat nie potrafi tego rozpoznać, ponieważ nie poznał Boga, a każdy, kto poznaje Boga, widzi to podobieństwo, widzi właśnie rozwój w takim kierunku. Zadanie dla ciebie na dziś. Pomyśl o tym, w czym jesteś najbardziej podobny do Boga. Jaką cechę masz, która najbardziej to podobieństwo podkreśla? I postaraj się po nazwaniu rozwijać tę cechę. Zwróć uwagę, rozwój polega na tym, że poznajesz coraz bardziej Boga i tę cechę, którą chcesz rozwijać. Niech Ci w tym błogosławi ten, który jest źródłem rozwoju i poznania. Ojciec, Syn i Duch Święty.